Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Za definicję prawdy.
Z Bogiem!
Prawda to jest równowaga między rozumem a rzeczywistością. Jeśli nasza władza osiągnie tę równowagę, to ojciec musi żyć dłużej jak...
Gorzej, jeżeli
Ale ojciec musi dłużej żyć jak Mojżesz, żeby to wszystko pokonać.
Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, Dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych.
trzeba się modlić.
Tak nie tak nie sam, tak nie bywa, Jezu, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego.